Anna Dąbrowska, Dom Maklerski DIF Broker. Witam serdecznie na naszym dzisiejszym spotkaniu. Dzisiaj trzydziestego marca. Zaczynamy. Prezentowany materiał nie stanowi rekomendacji. Każde inwestowanie związane jest z ryzykiem inwestycyjnym, dlatego zapraszam do zapoznania się z klauzulą. Dzisiaj tematem metale szlachetne, złoto i srebro. Zacznę od dolara. Dolar jest bardzo powiązany szczególnie ze złotem, z metalami szlachetnymi, także to, co będzie się działo z dolarem, bardzo będzie determinowało, jakie będą przyszłe notowania metali szlachetnych, więc zawsze warto spojrzeć na indeks dolara. Przed nami indeks dolara, wykres dzienny. To, co widzimy, to widzimy, iż notowania tutaj zatrzymały się na linii trendu wzrostowego i przełamały powrót, przełamały, czyli to wiemy, jeśli chodzi o informację z linii trendu wzrostowego, powoli zaczyna ona być po prostu przełamywana i trend wzrostowy widać, iż jest nadwyrężony. Pierwsza linia trendu wzrostowego już dawno została przełamana, taka szybsza linia trendu wzrostowego, którą mieliśmy, gdy mieliśmy do czynienia z gwałtownym umacnianiem się dolara, to mamy za sobą. Teraz jesteśmy na wolniejszej linii trendu wzrostowego i ona też zaczyna tutaj stać pod znakiem zapytania. Dodatkowo widzimy, iż mamy potencjalną formację szczytu głowy i ramion, czyli mamy tutaj jedno ramię, drugie ramię, <laughs> trzecie ramię, nie, jedno ramię głowa i drugie ramię, czyli mamy tutaj formację potencjalną. Jest to formacja prospadkowa, czyli jeśli będziemy widzieć przełamanie tych dołków i kontynuację spadków, to będziemy widzieć właśnie dalsze umacnianie się dolara, co wcale nie byłoby takim zaskoczeniem, ponieważ jeśli spojrzymy na długoterminowy kanał wzrostowy indeksu dolara, to notowania po prostu będą w swoim kanale, także tutaj w swoim ograniczeniu, gdzie już od wielu lat notowania indeksu dolara oscylują, tak, pomiędzy wsparciem i oporem, czyli właśnie w tym kanale, czyli tutaj jeśli po mocnym umacnianiu dolara, jaki mieliśmy do czynienia przez ostatnie lata, będziemy widzieć spadki, to też gdzieś to będzie w normie, czyli bądźmy na to otwarci i przede wszystkim przygotowani, tak, skoro mamy depozyty w dolarach, inwestujemy w dolarach, to warto może pomyśleć na jakimś hedge'u, może pozycji z dźwignią, bo tylko pozycja z dźwignią na Forex da nam prawdziwy hedge, zabezpieczenie naszych dolarów bez potrzeby blokowania sobie dużej ilości środków, czyli warto pomyśleć właśnie na pozycji Forex typu nie spekulacja, typu zabezpieczenie swoich dolarów, ok? Czyli to jest indeks dolara, jakby wygląda tutaj, szala przechyla się na spadki, ale zobaczymy, nie ma przecież żadnych gwarancji na giełdzie. To dopiero się rysuje i bądźmy otwarci na to, co będzie i czekajmy, tak? Czekajmy, ale przygotowani, tak? Nie, nie, nie możemy w tych czasach teraz być bierni, dlatego że to, co się dzieje na, na giełdzie jest bardzo, sytuacja jest napięta. Jak wszyscy wiemy, po kowidzie olbrzymi dodruk, olbrzymia inflacja, wojna, a teraz do tego dochodzi kryzys bankowy, który jest troszkę ignorowany, że wszystko będzie dobrze i jest już po wszystkim, natomiast to tak nie działa, tak? Nawet w roku dwa tysiące siódmym, dwa tysiące ósmym proces, gdy wtedy były problemy także w bankach, trwał. To nie było wszystko z dnia na dzień, także musimy być tutaj gotowi na gorszy scenariusz niż teraz się maluje. I zobaczmy, złoto. Złoto, kryptowaluty odpowiadają na ten, na ten kryzys bankowy jednoznacznie, czyli widzimy wzrosty. Inwestorzy, duzi inwestorzy kierują się w kierunku złota, w kierunku krypto i widzimy, zobaczmy, złoto, wykres tygodniowy, rynek Forex, czyli właśnie to, gdzie możemy zająć ekspozycję z dźwignią. Forex jest bardziej ryzykowny, trzeba tu uważać, bo dźwignia jest tutaj bardzo duża, czyli blokujemy małą ilość środków, a utrzymujemy dużą ekspozycję. I jest to broń obusieczna, tak? Jeśli wejdziemy w dobrym czasie, trzeba tutaj zawsze stosować stop loss, nieważne, że to złoto, to jest Forex, więc stop loss zawsze się przyda. I jest to po prostu broń obusieczna, można mieć szybkie zyski, ale równocześnie można mieć szybkie straty, dlatego że zyski, straty są liczone od całej wartości nominalnej pozycji, a nie od środków, które są blokowane na koncie, czyli tutaj uwaga. Zobaczmy, co się dzieje z złotem, przegląd, wykres tygodniowy. To, co, to, co jest bardzo ważne, to to, iż złoto, mamy tutaj tydzień, teraz mamy tydzień bieżący, tydzień poprzedni i jeszcze poprzedni. Świeczka tygodniowa zakończyła się bardzo silnie, tak? Zobaczmy, tydzień się otworzył i zamknął na przeciwstawnym poziomie, czyli bardzo silne wzrosty i równocześnie jest to zamknięcie na linii oporu. To, co widzimy przez ostatnie dwa i pół roku, to złoto znajdowało się w konsolidacji w ruchu bocznym, czyli po osiągnięciu szczytu w sierpniu dwa tysiące dwudziestego, koniec wzrostów i ruch boczny, konsolidacja. Wielu inwestorów jest już tym naprawdę zmęczonych i nic dziwnego, tak? Czyli środki pieniężne są zamrożone w takiej pozycji w złocie i nic tu wielkiego się nie dzieje, a oczekiwania są ogromne w obliczu takiej inflacji, więc nic dziwnego, że inwestorzy niektórzy są sfrustrowani i niecierpliwi. Natomiast zaczyna się tutaj coś dziać, czyli przez ten dwa i pół roku mieliśmy konsolidację, która zaowocowała tym, iż uformowała nam się formacja flagi. Generalnie formacja flagi jest formacją prowzrostową. Flaga, czyli po prostu od szczytu Widzimy tutaj, nie wiem jak to powiedzieć, chorągiewka, jak to jest taka rączka, i widzimy flagę, gdzie widzimy ograniczenie, łączymy dołki i górne ograniczenie łączymy szczyty, czyli mamy poziom wsparcia i poziom oporu. I w tym momencie świeczka tygodniowa zamknęła się z powodzeniem prowzrostowo na poziomie oporu, czyli to samo w sobie jest bardzo optymistyczne i tylko nam potwierdza, iż popyt jest. Od dołka z października złoto umocniło się dość szybko, proszę zobaczyć, czyli jeśli spojrzymy na price action z ostatnich lat, to był on, wzrosty były powolne, bardzo y, owocowały bardzo dużą zmienność, natomiast te z ostatnich miesięcy był to raczej jeden ruch, tak, tutaj z korektą, ale był to jeden całkiem mocny ruch. Korekta, która tutaj zaowocowała mocnym wzrostem, czyli price action widzimy, iż jest silny, wzrosty są silne dla złota i warto pomyśleć o dywersyfikacji portfela właśnie w tym kierunku. Oczywiście zaznaczam, to nie jest wszystko, co tu mówię, to nie jest żadna rekomendacja, każdy musi sam podjąć decyzje inwestycyjne. Ja pokazuję tutaj czystą analizę techniczną, wykresy, to co jest w cenie zawarte jest wszystko, jak to się mówi, więc pokazuję to, co jest, możliwości, natomiast decyzje i pozostawiam Państwu, tak? Czyli jest to materiał raczej edukacyjny i nic poza tym. Czyli widzimy złoto na Forex, czyli czysta analiza spot, dolar, złoto do dolara, tak wygląda. W D I F Broker na platformie mamy szereg instrumentów właśnie, które mają ekspozycję na złoto, czy to najprościej poprzez fundusze E T F, najprościej dlatego, iż nie musimy myśleć o konkretnej spółce kopalni wydobywczej, która lepsza, tylko kupujemy cały koszyk i otrzymujemy ekspozycję na złoto. Największy fundusz złota to jest fundusz G L D i proszę zobaczyć, wygląda tak samo jak rynek spot, czyli także notowania są zamknięte w formację, formacji flagi, czy chociażby fundusz Sprota na fizyczne złoto także bardzo podobnie. Jeśli chodzi o złoto do innych par walutowych, to także ze, przeze mnie tutaj z Państwem obserwowane złoto do euro także notuje wzrosty, czyli tutaj linia trendu wzrostowego w dalszym ciągu jest utrzymana. Mieliśmy tutaj wyjście z linii trendu spadkowego, potwierdzenie, natomiast teraz para walutowa znajduje się tuż, tuż powyżej swojego szczytu wszechczasów i widać, iż momentum utrzymuje się pozytywne dla tej pary walutowej.
Złoto do australijskiego dolara już znajduje się na szczytach wszechczasów, czyli tutaj poziomy oporu zostały już pokonane. No i przejdźmy do srebra, tak? Srebro pozostaje tyle za złotem. Całą uwagę teraz się skupia inwestorów i giełdy na złocie, dlatego już tam widzimy duży ruch wzrostowy, a srebro cały czas nic i naprawdę nic tam się nie dzieje. Zobaczmy, zło, srebro do dolara, wykres dzienny. Tutaj podobnie, także szczyt mieliśmy w sierpniu, wcale nie szczyt wszechczasów dla srebra, co za chwilkę pokażę na wykresie długoterminowym, po prostu lokalny szczyt i od tego czasu mieliśmy także ruch boczny, korektę, tak? Zobaczmy, wykres długi, długi termin, szczyt dla srebra dwa tysiące jedenaście, po mocnym ruchu po kowiczie mieliśmy ruch wzrostowy dla srebra sto sześćdziesiąt dwa procent. Wtedy pamiętam, wszyscy myśleli, że po prostu teraz to już tylko wyżej i szczyt wszechczasów będzie niedługo testowany, a to jednakże była bardzo mylna teza. Tutaj proszę zobaczyć, te dołki stanowią, stanowiły i, i skutkowały jako poziom oporu, tak? Czyli ten poziom zadziałał na tym wykresie jako poziom oporu i od tego czasu mieliśmy korektę, w której się znajdujemy do teraz, tak? Jeśli spojrzymy na wykres w przybliżeniu, to widzimy, iż notowania znajdują się w takim kanale spadkowym. Też można się pokusić o próbę tutaj odnalezienia formacji flagi. I widzimy, iż aktualnie notowania znajdują się tuż, tuż przy górnym ograniczeniu. Jest to poziom oporu. Także jeśli zostanie pokonany, otworzy to równocześnie momentum do dalszych wzrostów. Tak to po prostu działa, tak? Czyli po długim okresie konsolidacji, długim okresie braku wzrostów, ruchu bocznym, jeśli zobaczymy przełamanie kluczowej linii oporu, będzie to znaczące. Czyli to jest wszystko przed nami, jesteśmy tuż, tuż, jak widać notowania znajdują się właśnie na tej linii. Zobaczymy, jak sobie radzą. To jest wykres dzienny, jest to Forex, więc notowania są live i na bieżąco, czyli to jest dzisiejszy dzień, to jest świeczka dzisiejszego dnia, okay? trzydziestego marca, czyli to jest srebro. Jeśli przejdziemy sobie na instrumenty na srebro, to w D I F-ie mamy szereg E T F-ów na srebro. Największy E T F na srebro to jest S L V, iShares Silver Trust. Widzimy, iż podobnie znajduje się tuż przy linii trendu spadkowego. Jeśli notowania zamkną się, chociażby dzienna świeczka zamknie się powyżej tej linii, to będzie to wyraźny sygnał, iż wygrywa popyt i mamy zmianę w momentum. Kolejnym funduszem, który jest bardzo popularny, to jest P S L V, fundusz Sprotta na fizyczne srebro.
Tutaj już nawet widzimy pewną zmianę, czyli widzimy, iż to zaczyna się dziać, czyli świeczki tygodniowe zamykają się powyżej linii trendu spadkowego, tak? Czyli widzimy, iż metale odpowiadają na to, co się dzieje na świecie, odpowiadają na kryzys bankowy, więc być może będą całkiem dobrą odpowiedzią i, i, i jak widać, inwestorzy tam właśnie kierują swoje kroki. Jeszcze chciałam chwilkę spojrzeć na inne instrumenty obserwowane przeze mnie z Państwem euro do złotówki. W dalszym ciągu utrzymuje linię trendu wzrostowego, czyli widzimy, iż buduje się tutaj momentum, niedługo będziemy mieli rozstrzygnięcie, to jest wykres dzienny, czyli zawęża nam się trójkąt z góry opór, z dołu wsparcie, czyli no to, no jakby ta para walutowa będzie, ma coraz mniejszy zakres ruchu i widzimy, iż niedługo będzie przełamanie w jedną lub w drugą stronę. Warto obserwować wykres, żeby zająć pozycję w odpowiednim kierunku, a to, co możemy powiedzieć, jeśli chodzi o prawdopodobieństwo, w którym kierunku to może iść, to jakby widać, iż trend jest wzrostowy. Jesteśmy bardzo blisko szczytu wszechczasów, to jest dwa tysiące dziewiąty rok, więc nie bądźmy zaskoczeni, jeśli złotówka będzie się osłabiać w stosunku do euro. Także trend jest Twoim przyjacielem, zawsze y, uważam, iż jest to prawda i trzymam się tej zasady, y, więc warto mieć to na uwadze i obserwować parę i odpowiednio reagować, bo z pewnością warto zabezpieczać się przed czymś, co może nastąpić i nie czekać biernie, bo nie jest to nic pozytywnego dla osób, które zarabiają i otrzymują złotówki. Jeszcze ostatnia rzecz, ropa naftowa i, i uran, który też tutaj Państwu prezentuję, bo może to być odmienne stanowisko do, do tego, co się czyta i słucha. Ropa, wykres dzienny na wykresie kontraktów terminowych, contract futures. Potencjalnie jest to także formacja prospadkowa, czyli formacja głowy i ramion. W tym momencie jasne, że trwa korekta wzrostowa po tak ogromnych spadkach, nie jest to nic dziwnego. Natomiast w dalszym ciągu jest potencjalnie możliwe, iż będą kontynuowane dalsze spadki, jeśli oczywiście tutaj będziemy widzieć odpowiednie potwierdzenia, tak? Czyli jeśli zobaczymy, iż spadki trwają, to potencjalnie może zadziałać formacja właśnie głowy i ramion i wtedy będzie to oznaczać dalsze spadki dla ropy. Także potencjalnie jest to coś takiego namalowanego, z po prostu rynek to narysował, tak, tak jak zachowuje się cena, od ostatnich lat i taką mamy formację potencjalną. I bardzo podobnie tak popularny uran. Tak? Zobaczmy uran, który miał fenomenalne zwroty w os-, na przestrzeni dwa tysiące dwudziestego, dwa tysiące dwudziestego pierwszego i wydawało się, że to jest naprawdę super miejsce do inwestowania. Natomiast i tak było. Natomiast zobaczmy, uran dwa tysiące jedenasty miał swój szczyt, ten E T F, i generalnie przez wszystkie lata znajdował się w spadkach, w trendzie spadkowym, później tutaj nic się nie działo. Także to nawet jeśli przyszłość uranu jest różowa, to niekoniecznie to musi być teraz i natychmiast. Przynajmniej tak pokazuje to, co się dzieje z ceną. Tak? To jest bardzo niestronnicza analiza, tak? Po prostu to, co mówi rynek, to, co mówi wykres, to, co jest, a nie to, co byśmy chcieli, żeby było. Mniej więcej od dołka w dwa tysiące dwudziestym do szczytu ten E T F zyskał na wartości dwieście osiemdziesiąt procent, co naprawdę przykrawa o, o zawroty głowy. I nic dziwnego, że inwestorzy mają apetyt na kontynuację tego trendu i chcą więcej. Natomiast w międzyczasie z tego wszystkiego, co się dzieje, widać wyraźnie, iż to jakby ten impet, te wzrosty wyhamowały, tak? Czyli od o czasu, kiedy ten E T F, E T F jest po prostu benchmarkiem na, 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 na surowiec, tak? Mogę użyć inny instrument, no ale ten wydaje mi się najbardziej taki odpowiedni. Czyli widzimy szczyt, który potencjalnie jest formacją głowy i ramion, tak? Czyli mamy ramię, głowa, taka podwójna i ramię i w tym momencie mamy przełamanie linii wsparcia, czyli widzimy w wąskim okresie, interwale czasowym wykresu, widzimy, iż podaż wygrywa, sprzedający wygrali i widzimy, iż tutaj popyt jest, jest mały. Popyt nie, nie, prze, nie daje możliwości, aby ceny rosły, tak? Czyli widzimy naprawdę, jeśli chodzi o analizę price action, że coś jest nie tak, więc bądźmy też otwarci na taką możliwość, iż są potencjalne możliwe spadki i zupełnie inny scenariusz niż można się spodziewać, tak? Czyli bądźmy otwarci na taką ewentualność, to widzimy, to jest w cenie, to jest na wykresie i to jakby możemy kontrolować. Okay? Super. Z mojej strony na dzisiaj to by było wszystko. Zapraszam do polubienia wideo, dzielenia się, pozostawiania komentarzy i życzę Państwu udanego dnia i udanych inwestycji. Do usłyszenia, pozdrawiam.